Koledzy, ja teraz tu zainterweniuję może troszeczkę. Dobra, bo zrobiliśmy to małe zamieszanie. Ja pozwolę sobie chwilkę teraz tutaj sporządzić. Witam, witam Ostrów Wielkopolski, <laughs> jak najbardziej. Z tej strony Karol, okolice Wołowa. Cześć, witam Błażeju, mikrofon do Ciebie, proszę.
Cześć Karolu, witam, witam. Tak chodzę po tych częstotliwościach, kręcę tą anteną i tutaj mi się coś, że tak powiem, zaczęło ruszać, no ale nie mogłem was za bardzo złapać. To w piątkach, to w zerach, ale nigdy bym się nie spodziewał, że w FM-ach. Witam cię. Słuchaj, raportowo bez wskazań, modulacyjnie 4 z plusem, tak to u mnie tutaj idzie. Witam cię serdecznie.
O kurczę, no widzisz, ja tutaj Inteka podłączyłem, trochę go odkurzam. Błażeju, mikrofon, raport dla Ciebie. Intek, on wiesz, on bardzo łaskawy w kwestii raportów, ale jest raport rewelacyjny. 5-5 raport dla Ciebie. U mnie 5-5, idziesz tutaj jak burza. Dobrze chyba gdzieś tam wycelowałeś we mnie. Dobra, Damian, mikrofon do Ciebie. Ja na chwilkę się odmelduję, muszę tam zejść na dół na moment. Także tutaj prowadź, rządź częstotliwością, sprawdzaj się z Ostrowem Wielkopolskim. Damian, proszę.
Witam serdecznie, Błażej. Witam serdecznie. Z tej strony 161 Zulu Tango 1028, operator Damian, QTH Skokowa. Proszę, Janusz, mikrofon do Ciebie, czy mnie odbierasz? Błażej, czy odebrałeś?
Ciebie odbieram, inną stację tam śladowo, śladowo. Ciebie również, dla ciebie raporcik bez wskazań, modulacyjnie 4 z plusem. Ja nie wiem, czy ja dobrze jestem ustawiony anteną, bo na Karola na pewno nie byłem ustawiony anteną. Antena jest w tej chwili ustawiona jakieś 190 stopni, 190 stopni w tej chwili, bo ja nadaję z kierunku. Także nie wiem, czy to jest dobrze na ciebie. No i też taka ciekawostka, tutaj od początku to nagrywam, także będzie się można tam na YouTubie, na moim kanale usłyszeć, jak to tutaj u mnie idzie. Także oddaję mikrofon, proszę.
No fajno, dzięki serdecznie, ja od razu raport dla Ciebie rzucę. 4, 5, 4, także tak to wygląda z mojej strony.
Rozumiem. Słuchaj, powiedz mi, w którym kierunku tam mniej więcej że tą antenę powinien mieć wykierowaną, żeby ciebie tutaj najlepiej odbierać?
Oj, wiesz co? No ja tutaj nadaję z okolic Migrodu, tak o, można powiedzieć, to jest od Karola nadaję znowu 4 km, tylko że w dół, nie? Bardziej może, nie wiem, na Wrocław to ukierunkuj.
No nie wiem, delikatnie pojechałem w sumie teraz centralnie na południe jest ta antena ustawiona. Nie wiem, czy tam się coś zmieniło, czy poprawiło, ale bynajmniej tak zostawię, bo słyszę cię w 100%.
Spoko, spoko, nie ma problemu. Spadłeś mi jednego S-a, nie? Spadłeś mi jednego S-a, także masz w tej chwili Santiago 3. Santiago 3, także jeden S poszedł w dół, ale jesteś czytelny w 100%, bardzo ładnie to leci. No a powiedz mi, Błażeju, z jakiego ty tam sprzętu wywijasz?
Dobra, wróciłem się z powrotem, teraz może się poprawiło albo znowu spadło, no powiesz mi przy następnym wejściu. Słuchaj, no po mojej stronie prezydent Lincoln, do tego jest mikrofon Sadelta M3, podpórka, w tej chwili używam, to jest Zetagi, model BV135, wzmacniacz na dwóch lampach, 200 W w tej chwili do anteny. Moja antena to jest własnej roboty, 4 elementy Cubical Quada. Patrzy to w plus minus teraz w twoją stronę i jest to na wysokości około 5 metrów od ziemi.
A, no to fajnie, fajnie, bardzo ciekawie to leci. No także no wróciła z powrotem, masz u mnie Santiago 4, radyjko na piąteczkę, także bardzo ładnie to leci. Z mojej strony to jest Yaesu FT 840 z dynamicznym mikrofonem, antena Sirio Mi Tornado GP27 i szkiełko BV131, około w tej chwili 100 łyski leci, także tak to wygląda z mojej strony. Proszę, Błażej, mikrofon do ciebie.
Rozumiem, super. Mówię, no sygnał jest bez skazań, ale modulacyjnie jest pięknie. Tym bardziej jeśli chodzi o FM, to nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że ja tutaj jakiekolwiek stacje złapię. No ale w tym kierunku tam, patrząc względem Karola, to tutaj takie łączności, że tak powiem, można powiedzieć, mamy <laughs> na lokalu. Fajnie, że jeszcze dodatkowo doszła kolejna stacja tutaj do tego, że ja kogoś słyszę, odbieram i to, co po prostu zbudowałem, postawiłem, jeśli chodzi o tą antenę, to idzie z tego pogadać i coś tam idzie również usłyszeć.
Brek.
Proszę, Brek.
Dobra, jeszcze zanim zejdę tam gdzieś tam na dół. Błażeju, a powiedz mi, jak teraz mi odbierasz, bo ja tu się przepiąłem, bo przedtem miałem Inteka podłączonego, a teraz z powrotem wróciłem do tej 450 mojej. Jak to tam teraz u ciebie jest?
Teraz poszłeś w górę, jeśli chodzi o sygnał z 0 do 2 S-ów i modulacyjnie tak troszeczkę mam mieszane uczucia. Wydaje mi się, że jednak modulacja z tamtego radia była lepsza.
A być może tam, wiesz, tamto to jest typiczne radio i ono tę modulację ma, wiesz, taką miłą dla ucha, bardziej akustyczną, ale tutaj tego. No czyli mówisz, że sygnałowo. A tutaj jeszcze nie zapominajcie, bo są jeszcze dwie stacje. Jest jeszcze kolega Grzesiu z Cerekwicy i jest jeszcze Janusz z okolic Góry Śląskiej, także może mikrofon oddamy do Grzecha. Nie wiem, Grzesiu, odbierasz tam kolegę Błażeja z Ostrowa?
A no widzisz, a ty, Błażeju, odbierałeś Grzesia?
Przepraszam, nie. No jeżeli tam zaczyna modulować, to że tak powiem, tutaj te szumy, to wszystko się podnosi, kiedy kończy cichną i tylko tyle. Jeżeli mielibyśmy porozmawiać, niestety nie słyszę, nie wiem jak to tam w drugą stronę idzie.
Znaczy to jak miałeś ten kierunek tam na Wrocław bardziej, to gdzieś tam było słychać, a jak się odwróciłeś tutaj do nas bardziej, to gdzieś tam też uciekło. Dobra, to teraz jeszcze ja tylko tutaj sprawdzimy Janusza. Januszu, jesteś jeszcze? Tutaj odbierasz kolegę z Ostrowa Wielkopolskiego? Wszystko jasne, oczywiście, że tak. No widzisz, tak to tego, tak to <laughs> czasem bywa. Dobra, panowie, ja się odmeldowuję, muszę tutaj poczynić pewne przygotowania, także Damian, proszę mikrofon do ciebie prowadź, a ja póki co dziękuję za łączność i życzę wam, koledzy, dalekich i potwierdzonych oraz ciekawych łączności. Także dziękuję, do usłyszenia jeszcze raz, żegnam wszystkich póki co. Damian, proszę mikrofon do ciebie.
Dobra, dzięki Karol. Trzymaj się. Na razie do usłyszenia, także jak tego to spotkamy się. Także proszę, mikrofon do Błażeja, proszę Błażej.
No dzięki. Tak jak wspomniałem, no cały czas to nagrywam, za chwilę tutaj skończę, będzie to można zobaczyć u mnie na kanale YouTube. Nie wiem jaka tam odległość będzie między nami, ale chyba coś koło 100 km, zgadza się?
Między nami? No to gdzieś tak będzie koło tego. Gdzieś tak będzie. Także ja tam mam, <laughs> ja do Ostrowa Wielkopolskiego no przyjeżdżałem tam tego, jak jeździłem tam mojej żony brata woziłem do dziewczyny. Dokładnie do Ludwiny. Nie wiem, czy mi kojarzysz to taką małą miejscowość Ludwina, proszę Błażej.
Tak, kojarzę, zgadza się. Słuchaj, ja dokładnie znajduję się, to jest taka mała wieś Chwaliszew, to jest okolice tutaj bardziej Krotoszyna jak Ostrowa Wielkopolskiego przy trasie krajowej numer 36. Także nie wiem, byś musiał zobaczyć na mapie jak to plus minus, bo tutaj do Krotoszyna w linii prostej mam, ja wiem, z 3-4 km, do Ostrowa w linii prostej z 18. Także by trzeba było to na mapie zobaczyć. Do Wrocławia tutaj około 90 km będę miał. Tak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o moją lokalizację. Ale myślę, że około stówki tutaj będzie.
No też mi gdzieś tak się wydaje, że tak będzie właśnie koło tego. A słuchaj, no ja jeszcze mam takie pytanie do ciebie, Błażeju. Moglibyśmy sprawdzić to w emisji SSB, jak to leci?
Pewnie, nie ma problemu, ale chcecie iść w piątki, czy tak jak stoimy teraz, tylko USB?
Tak jak stoimy teraz, USB. Także jak koledzy mogą, Grzesiu, wiem, że tam na razie nie możesz, także my za chwilę wrócimy z powrotem do FM-ów, także na razie jak tego to dajmy w USB. Także proszę Błażej w USB.
Dobra, idziemy w USB. Dobrze, jestem w tym USB i powiedz mi, czy tam coś się zmieniło, jeśli chodzi o mnie.
Coś nie tak idzie, tak?
Teraz się chyba z jakąś stacją tam nałożyłem, kogoś tam zaczynam jeszcze odbierać, także chyba się z kimś nałożyłem.
Aha, no ja tutaj cię odbieram bez problemu, także masz u mnie Santiago 1. W tej chwili modulacyjnie na piąteczkę bardzo ładnie to idzie.
U mnie powiem tak, jeśli chodzi o sygnał, nic się nie zmieniło, o modulację delikatnie, że tak powiem, ta modulacja jest lepsza, jeśli chodzi o USB, ale tam jeszcze jakąś stację zacząłem słyszeć, nie wiem co to jest za stacja, ale zacząłem tam odbierać.
Czy jest może jakiś brak na częstotliwości? Proszę, jak jest, to proszę.
No ja w tej chwili odebrałem, co drugie słowo, prawda, ale coś tam słyszę, jest bez wskazań modulacja na 3, ileś kilometrów od Wrocławia, o ile się nie mylę, operator Jurek, tak?
Tak, 8 km Śląskich, 30 km od Wrocławia. Odbieram cię bardzo ładnie. No, pewien problem, ale no, przyzwoity można powiedzieć.
No powiem szczerze, jestem miło zaskoczony. Są momenty, że to idzie głośniej i rozumiem to wszystko w 100%, a są momenty, że gdzieś to tak ucieka i tutaj no nie mogę, że tak powiem, tego rozczytać, ale mówię, cały czas idzie nagranie, można to będzie sobie obejrzeć w internecie i zobaczyć, jak to u mnie tutaj poszczególne stacje były słyszalne na bazie. Ale bardzo miło, bo to tym bardziej na wstęgach, no wiadomo, moc mocą, kierunek kierunkiem, ale no też warunki są na tyle łaskawe, że chociaż idzie się usłyszeć i zamienić miłe słowo, także tym bardziej jestem zadowolony.
Ja również dziękuję, również pozdrawiam, mówię, no jeśli chodzi tutaj o dawanie raportów, ja myślę, że ten sygnał tutaj jest jaki jest u mnie od was, bo ja mam nisko zawieszoną tą antenę. Ja akurat w tym kierunku, co jest ta antena ustawiona, jestem przykryty dość wysokim budynkiem i ja myślę, przez to jest taki odbiór i takie nadawanie, no ale nic nie poradzę, w tej chwili są warunki jakie są i trzeba korzystać z tego, co się ma, jak to się mówi. Także ja również dziękuję, bardzo się cieszę, że doleciałem, że tak powiem mogłem się przywitać, powiedzieć parę słów od siebie. Również pozdrawiam, wszystkiego dobrego życzę i mam nadzieję, że do kolejnego.
No fajno, dzięki serdeczne. Witam, witam serdecznie Jurek, witam serdecznie, pozdrawiam, także <laughs> ja już wrócił na ten, po spaniu nocnym, także jestem już na częstotliwości chwilowo.